Hej! Witajcie! My jesteśmy dzisiaj w troszkę nietypowym miejscu, ponieważ przyjechaliśmy na... Na co przyjechaliśmy?
Mm,
Co zbierać?
mm, jakieś listki.
Jak te listki się nazywają?
Nie wiem.
Czo?
Czosnki.
Czosnek nie?
Wiedziowy.
Niedźwiedzi. Także zabieramy się do zbierania.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart.
My żeśmy już nazbierały czosnek niedźwiedzi.
Tyle czosnku.
Pokaż ile.
Tutaj.
Nie wiem, czy widać całą siatę. Znaczy nie całą, ale jest dość ubity ten czosnek, więc mamy go wystarczająco.
Mamy go ponad sto.
Więc ponad sto to lekko. Więc y, zmykamy do domu i będziemy robić y, pesto z czosnku niedźwiedziego.
Czy się boimy baby? Nie, jedziemy do, jedziemy do przyjaciółki.
Się boimy baby. Się boimy baby.
A Zosia się boi babci. <laughs> Pa!
Wszyscy się boją jej.
My z Emilką idziemy odrabiać zadanie domowe oraz zaległości z wczorajszego dnia, a Zosia zostaje i walczy z nakładaniem czosnku niedźwiedziego, dokładnie pest, pesta z czosnku niedźwiedziego do słoików. Także patrzcie, jak pomaga.
My już skończyłyśmy robić pesto z czosnku niedźwiedziego. Zobaczcie sami, jak to wygląda. Yy, przepisu nie podaję, ponieważ na internecie jest mnóstwo przepisów. Każdy niech sobie yy, według yy, siebie yy, wykonuje to pesto. Także zapraszam do zbierania czosnku niedźwiedziego i robienie pesta. Jest przepyszny do, do yy, czosnku, do chlebka czosnkowego. Yy, po prostu smakuje wtedy ten chlebek yy, taki szarpany wybornie, także tylko robić. My mamy kupione yy, dwie palmy. Jedna palma jest Zosi.
Co?
Która jest Zosi?
Tak.
Pokaż, pokaż, pokaż ładnie. To jest palemka Zosi, a druga palma jest Emilki. Pokaż Emilki palmę. No pokaż. Emila, pokaż palmę.
O, trzymaj, o tak.
No, po, ta Emilka ma taką palmę. O, może bliżej, o. Kupiliśmy, kupiłyśmy w, w sklepie, pani robi.
Mama, pokaż mi ty na dole, o tu, o, tak, o, tak, o.
Ręcznie robione. Pokaż Zosia twoją.
Takie mamy palemki, ale...
A nie, mamo, tak, o tak, o tak.
No, pięknie. Ale te palemki y, są na, na niedzielę palmową do kościoła, a potrzebujemy jeszcze...
Bo my idziemy dzisiaj do kościoła y, święcić y, ja, nie ja, nie, nie ja
Nie, dzisiaj idziesz na drogę.
krzyżową.
Tak.
Ale, ale będziemy święcić coś.
To w sobotę dopiero za tydzień.
A.
No i mamy dwie palemki i potrzebujemy jeszcze dwie na y, poniedziałek wielkanocny, jak będziemy święcić y, nasze, nasze pole.
I tak chcę coś pokazać.
A Zosia, poczekaj.
Mama mi w dodatku takie coś kupiła, też mamy w szafce schowane.
Jajeczka. Y, mamy też dwa krzyżyki do tych dwóch palemek. Skąd te krzyżyki, Zosia?
Babcia nam dała.
Ale na co nam dała ta babcia?
Na drogę krzyżową.
Na co wam dała?
Na drogę.
Na ekstremalną drogę krzyżową i one są poświęcone, więc je wykorzystamy do zrobienia tych palemek. Także bierzemy się do roboty.
O kurczaczka, takiego, takie mam też jajka w szafce.
So slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want.
My z Zosią dzisiaj we dwójkę kończymy tego vloga, ponieważ Emilcia pracuje z tatą na... Na czym pracuje?
Na polu.
Na polu. Czos, pesto z czosnku niedźwiedziego jest gotowe. Palemki są przygotowane. Zosia, ile jest palemek?
Dwa.
Dwie kolorowe i te takie niekolorowe, ile jest? Ile? Ile jest niekolorowych? Tych, co ja robiłam? Dwie też są, czyli w sumie jest cztery, bo potrzebujemy cztery palemki, yy, bo gdzie będziemy święcić pole? Ja liczę, a ty mówisz, gdzie mamy pole, gdzie musimy poświęcić. Na pta,
Skowej.
na ką,
Słowej.
w dwóch miejscach, czyli na Kąclowej w jednym miejscu i na Kąclowej w drugim miejscu. I jeszcze gdzie mamy działkę?
Gdzie mamy działkę nową? Nową.
Tam, gdzie będziemy, tam jeszcze będziemy budować zoo.
Tam, gdzie będziemy, tam, gdzie, tam, gdzie mamy duże plany i gdzie to miejsce się znajduje?
Mm, koło pani takiej.
Ale jaka to jest miejscowość?
Mm, Polska.
No Polska, ale jaka miejscowość? Gry?
Grzybów.
Dokładnie. Także potrzebujemy cztery palemki.
Nawet jest grzybów w kołodach. Tam, gdzie są światła.
Także potrzebujemy cztery palemki. I y, w planach jest nagrać y, właśnie poświąteczny y, odcinek z naszego y, wielkanocnego poniedziałku.
Tam,
Także myślę, że będzie fajnie, co?
bo my w środę idziemy święcić. Um,
Nie w środę, w, ponie- w poniedziałek.
w poniedziałek idziemy święcić.
Ale nie w ten poniedziałek, tylko za tydzień.
A za tydzień w poniedziałek będziemy święcić. Um,
Pole.
nie pole. Idziemy do kościoła i to święcimy.
Aha, a to w niedzielę święcimy palmę, tak?
No, ale y, ciocia Magda ci pokazała, że taka dziewczynka ma taką dużą, długą palmę.
No. No.
Ale skąd ona ma?
Nie wiem. Nie wiem. Ciocia Magda.
Żeby...
Pozdrów ciocię Magdę, bo nas ogląda. Hmm? Powiedz ciocie, pozdrów ciocię Magdę.
To jest pozdrowienie.
Ja was pozdrawiam cię.
Pozdrawiam cię.
My kończymy.
He, babcia.
My kończymy i do zobaczenia w następnym vlogu.
Eee.
Zosia, zapraszasz widzów do, do czego? Żeby nas wspierali poprzez su,
Ja, ja robię suwanie skrybów kanału.
po, poprzez subskrybowanie naszego kanału, tak?
Ale popatrzcie się na naszą stronę Koniki Polskie na Lipiu.
No. Także zapraszamy i do zobaczenia.
A ja ląduję samolotem yy, do na strych.
Także do zobaczenia w następnym vlogu.